Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Hubert z kanału hajbert team i witam was w kolejnym odcinku z naszej przepięknej serii Rolnicy ze Wschodu. Już mamy nazwę i jest ze mną Heniu.
Dzień dobry.
W dzisiejszym odcinku troszkę zmian, takich, że na przykład mam trzydzieści dwa tysiące, dlatego już wam mówię dlaczego. Po pierwsze, już się zaczęły żniwa, yy, dlatego już mam osiemnaście ton jęczmienia, osiem i pół tony właśnie rzepaku. Jeszcze rzepak będę kosił sobie. I z początku tak, dlaczego nie mam? Yy, ponieważ tutaj właśnie kupiłem paszę dla moich świnek. No i baloty, jeszcze nie mam balotów, dlatego postanowiłem szybciej. Yy, tutaj baloty właśnie, a gdzieś za niedługo będzie prasowanie, dlatego jeszcze sobie ściągniemy tutaj baloty. Tam yy, panowie poszli na kawę, dlatego kazali mi ściągnąć i jak coś, to sobie właśnie zwalić jeszcze tą paszę. Heniu, co ty będziesz robił w dzisiejszym odcinku?
Y, Ja koszę owiec.
Kosisz tutaj koło mnie, czy nie?
No, osiemdziesiąt ósmkę.
A, czyli to jest tutaj koło mnie, tak?
Tak.
Mm, jo, teraz Heniu będziemy się mijać. Weź tam wolniej trochę kość to ten. <laughs>
Dobra, dobra.
No, nie ma czasu, bo to... Także ściągam sobie mm, moją przepiękną ładowarką yy, właśnie te baloty.
No, robota śpieszy.
I będziemy sobie lecieć. Yy, tutaj właśnie dać jeszcze świnką ten, yy, tą paszę pierwszą, a baloty im później tam gdzieś wyście, wyścielę. To już poza odcinkiem i będziemy sobie kosić, bo w dzisiejszym odcinku nie dość, że tylko te właśnie ten rozładunek, to jeszcze żniwa słonecznika. Miały być tutaj opryski, ale yy, no po prostu będą na innej serii, na tamtej właśnie, yy, na którą już zresztą mamy Heniu nazwę, nie? Od komuny do fortuny właśnie na tamtej serii będą.
No, no.
Ten. Mm, będą właśnie, yy, no na chwasty będziemy tam sobie pryskać. Swoją drogą ten odcinek macie dzisiaj, ja to nagrywam właśnie i zaraz ten odcinek za dwie godzinki pewnie będziecie mieli już. Mam nadzieję, Heniu, że to się szybko wrzuci. I jutro macie odcinek z... Oj, oj, oj. Mm. Dobra, to sobie właśnie później ogarnę, ten pan przejedzie tutaj manem, to później sobie to ogarnę. Opuszczam sobie na razie to. W ogóle bierzemy sobie mana. Widzicie, to jest fajny man, ale nie potrzebuję takiego, po co mi takie coś. Na razie przynajmniej, na razie nie potrzebuję. Później jak coś to... O, możemy sobie wysypać już.
Dlatego tutaj zapłaciłem ile, Heniu? Mieliśmy na początek? pięćdziesiąt?
Chyba tak.
No, tu tutaj zapłaciłem. No troszkę za to zapłaciłem, bo ta pasza troszkę kosztowała i tam mm, podliczałem niektóre te, bo trzeba po prostu było. Już świnki tutaj, no już trochę tego mają, po żniwach tutaj troszkę napełnię im, bo tam trochę jęczmienia im napełnię. Także tutaj sobie panowie później sobie odjadą, to ten. No i lecimy sobie kosić, jak widzicie już troszkę obkosiłem. Yy, wypożyczyłem sobie właśnie podstawkę yy, od tutaj, od sklepu właśnie, dziękuję, ze wschodniej. O, Heniu tam już bardzo mocno jedzie, yy, także nie ma problemu. I tutaj właśnie wstawkę właśnie, bo mają mieli właśnie do tego kombajna. I jelonek, jak widzicie, z przyczepą. Także elegancko. Po drugiej stronie Steyr, pokażę wam właśnie jak jeszcze Steyr wygląda. Muszę wam to później jeszcze pokazać. Bo zmieniły się oponki na szersze, dlatego że no na razie tu nie będzie oprysków, dlatego Heniu po prostu ten yy, sobie zmieniłem, bo właśnie no bo bo trzeba, no bo po prostu przyda się do jakichś prac polowych.
Na warsztacie zmieniliśmy. W dwójkę tam ściągliśmy.
Tutaj jeżeli chodzi o to, to fajnie. Już jak widzicie na jedną przyczepę, już na pierwsze sobie już mam cztery, pięć ton już prawie sypane. Także Heniu fajnie sypie ten słonecznik. Mam nadzieję, że będzie tak sypał cały czas. Nie sobie jak tam Heniu owiec sypie.
No, nawet, nawet. Nawet nie wiem, ile tam mam. Później ci powiem.
Tam pewnie zbiornik już żeś chyba wysypał.
Nie wiem, czy nie, dru- nie dwa.
Tam Zetor jest, nie?
No, no.
Tak, to jeden zbiornik. Mm, także widzicie.
Albo dwa, już nie pamiętam.
Także no, yy, no i właśnie jutro macie odcinek właśnie od Komuny do Fortuny. A później macie z Domnicy. Na Domnicy też się fajny odcinek szykuje, bo tam mm, fajnie nowy nabytek wleciał u Henia, jak i u mnie. Także fajnie. Też się cieszę, że to już jest, także zapraszam, będzie w niedzielę. Właśnie dzisiaj Heniu pewnie jeszcze na jutro nagramy odcinek i jutro nagramy na niedzielę.
Tak. Od y, Komuny do Fortuny nagramy dzisiaj jeszcze.
No jeszcze dzisiaj możemy nagrać, bo tam już mamy gotowe.
No i nie do końca, ale wiesz, no, spokojnie, dam radę.
U mnie do końca, nie?
Ja będę siebie tam zacznę, to wiesz, spokojnie.
No właśnie już od Komuny do Fortuny będziemy w siebie zaczynać, także... No u mnie jeszcze w tym odcinku, co będziecie mieli jutro dla was, dla mnie też, to yy, będziecie mieli, jeszcze jutro nie będziecie mieli siewów, ale też będą fajne akcje i...
Tam Heniu i tak będziemy musieli przewinąć czas, bo żebym ja później siał owiec, to i tak by się przewinąć, to wiesz.
Spokojnie, spokojnie.
Sobie tutaj elegancko, o, Heniu tam jedzie, obok od razu. A już kończy.
No.
Mhm.
No, no.
Nie chcesz, to będziesz mógł pożyczyć tą chuj, ten przystawkę, chyba że nie chcesz.
Zobaczę, może się, może wypożyczę, zobaczymy.
No tutaj nie chodzi o kolor, nie, to chodzi o to, czy będzie pasować i tyle.
Te.
Tutaj też dałem, na tą przystawkę dałem chyba mm, trzysta złotych, żeby im właśnie tutaj dać, także też fajnie.
Zobaczę, bo zobaczę ile do...
Wypożyczyłem na cztery dni żniw Heniu. Bo taki mieli termin, wiesz.
Zobaczę, może, może ten, może sobie wypożyczę też.
Ja Heniu nie, będę miał, tutaj mam teraz tonę trzysta prawie. To tak tysiąc tona pięćset będzie, nie? Do końca, także fajnie sypie, cieszę się.
No.
Jeżeli chodzi o ten słonecznik, to pewno przyczepa siedemnastka może być. Że jeszcze mi został rzepak, jak widzicie tutaj moja kukurydza jest.
Tysiąc sześćset, tysiąc, ej, ile twoja ma metrów ta mała?
Trzy. Trzy chyba.
Aha, dobra.
Chyba trzy, albo nie, trzy i pół chyba, nie wiem. Musiałbyś zobaczyć. Czekaj, Heniu, ja sprawdzę, okej?
Dobra.
Ona ma trzy przecinek cztery.
No dobra.
Także ja ci ją na luzie muszę, mogę pożyczyć, bo to już tutaj nie będzie przeszkadzać.
No tamta ma cztery i pół to.
No totalnie nie będziesz musiał już płacić, nie?
No.
To zobaczysz. Także no. Swoją drogą ludzie, lecimy do stu dwudziestu subów, bo no, mm, Heniu mikrofon.
Znowu. Szybko.
Yy, także już właśnie tutaj ludzie lecimy do stu dziesięciu pierwszo, ale już się tak ja zakrąglałem sto dwadzieścia, już by było fajnie mieć, bo tak sto dziesięć to tak yy, słabo brzmi ta liczba. Zobaczymy. U, dwa zbiorniki. U, Heniowi sypie nieźle.
Jestem, jestem?
Heniu, dwa zbiorniki masz nasy-, nasypane na Zetora.
No, mówiłem.
No niby tak, bo no. Także o, jeszcze wam pokażę jak tutaj, o, Henio, tutaj wózek bardzo mocno stoi. Także widzicie, tak teraz wygląda Steyr. Oczywiście pięknie się z tyłu świeci światło jak zawsze. Także no, fajnie wygląda. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się podoba.
Jakieś tam zwarcie masz w Steyerze.
No, tak. Chyba zwarcie. Kiedyś będzie to może naprawione. Chęć trzeba będzie pogrzebać w skryptach i może się to ogarnie kiedyś.
No tak jak tutaj mówię. I tak pewnie będę tylko na jelenia sypał, ale w razie W to tutaj postawiłem. Bo jakbym ten, to nie będę już jeleniem przejeżdżał. To ładnie ci sypuje, ile tam Heniu masz w zbiorniku.
Yy, prawie pięć ton.
No tu będziesz miał około szesnaście i pół, siedemnaście ton.
No nie mam, nie mam pięć ton, mam y, cztery
No to szesnaście będziesz miał na pewno.
dziewięćset. No, no.
szesnaście i pół, coś takiego. Ja nie wiem, jak sobie tutaj ludzie zrobić. Ja sobie, ja sobie to zostawię i pojadę tam, wytnę tutaj klina, gdzie jest od jeziorka. I tamtego kolejnego, a tutaj sobie zostawię tą prostą już i będzie git. Okej. Mhm. To sobie, ja sobie tutaj obcinam, wiesz? Tutaj te kliny są takie zwariowane.
No dobra, dobra.
Tutaj i tak muszę tutaj trochę trawy później dosiać, bo tu jest niektóre rzeczy masakra, za blisko drogi jest. I jest tak głupio header podnosi. No ale... Dobra, i lecimy sobie z tym klinem. Zrobimy go już. Czy to pole właśnie, czy to moje pole tutaj coś będzie wymagało? Nie. Nie będzie wymagało, także fajnie. Już później tylko na nawóz i siewnik i tyle. Jeżeli chodzi o to, to fajnie. Mhm. Właśnie też Heniu tak mówiłem tutaj, że lecimy po sto dwadzieścia subów, bo sto dziesięć to taka dziwna liczba, nie tak dziwnie wymawiać i właśnie mówiłem od razu, że sto dwadzieścia już.
No, no.
Bo tak sto dziesięć to taka dziwna liczba jednak, dlatego tak mówiłem.
No, no.
Może ci powiem, to może do wakacji dobijemy.
No.
Byśmy to daily robili, to będzie fajnie. Też zapraszam Was na Instagrama hajbert team, który jest w, na tle kanału. Tam jest pełna naz-, pełna nazwa. I yy, Facebook hajbert team też jest pełna nazwa w tle, nie Heniu?
Mhm.
Także właśnie zapraszam Was na te dwa fanpage. Możecie wpadnąć, bo tam y, jest y, na bieżąco od razu dodawany post, że y, jest odcinek i no i czasami też y, premierowe akcje są tam dawane, także też fajnie. Rzadko, ale czasami są. Heniu szczególnie dodaje, także.
Tak.
Hmm. Już Heniu jeden klin ci skończyłem i to nawet szybko te kliny idą, tylko trochę trzeba cofnąć, ale...
Ja z dziewięćdziesięcioma sześcioma procentami owca jadę do chałupy, to wiesz.
No to ta, za to to pewnie nieźle ciśnie pod górkę.
Nie, spoko.
Tam daje radę?
Mm?
To dobrze. To ci powiem, nie będzie Heniu ten, ale dycha będzie, dziesięć ton na pewno będzie. Ale więcej, ale myślałam, że będzie jednak pewna przyczepa, ale nie będzie, bo jak pa... Bo te kliny takie, że wydawało się, że dużo będzie tego, ale jednak nie.
Wiesz, mm, za to nie ma wyjścia, żeby, że musi kurwa pod górę podjeżdżać, nie?
No. Musi i tyle. Na luzie się wyrobimy, powinniśmy to kosić, a jak nie, nie skończymy, nie skosimy, to, to trudno. Będzie poza odcinkiem. Yy, także no. Yy, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Heniu, to by jeszcze coś do koszenia kukurydza chyba tylko żeby została, nie? Czy jeszcze coś?
Kukurydza, owies,
Jeszcze owiec gdzieś?
rzepak. Mhm.
Aha, na tych polach tutaj, tak? To tutaj pewnie zaraz przyjedziesz, nie?
No, no to owies mój będę właśnie kosił teraz.
A, bo ty masz y, naprzeciwko mojej, mojego sztajera tam pola.
No, no.
Jak, no. Dobra. Lecimy sobie, polecimy sobie na drugą stronę. Przyjadę sobie od razu. Tak, się zastanawiam. Okej. O, i tutaj sobie już wyrównamy. Możemy sobie właśnie wyrównać. Sobie też tutaj skosimy. I mówię, jeszcze będę musiał tutaj dwór tutaj trawy dosiać. No i najprawdopodobniej na tym twoim polu, nie? To jeszcze ugadamy się, ale tam trzeba będzie trawy dosiać. Tam gdzie wapno leży.
Na którym?
Yy, wapno gdzie leży.
A po co?
Dlatego, że chodzi o to, że ja tu mam pole, nie? I jak będę chciał tą drogą jeździć, to będę miał gdzieś na nią jeździć. I jak mam ci wygnieść, to już wolę tam trawę zasiać i tam oddać trochę za to, co sezon oddawać za ten kawałek i tyle.
Zobaczymy, jeszcze pogadamy.
Yy, dlatego właśnie tam. Także to jeszcze zobaczymy.
Mhm. Sobie tutaj jedziemy. Tutaj, żeby krzaku nie wyjąć, bo tu borówki ino są. Tak, powoli włączamy już kombajn i wjeżdżamy sobie w łan. Tam to później sobie dokończę już, bo nie chciałem na odcinku samych klinów kosić też, żeby nie było. To dlatego właśnie tutaj sobie tak zrobię. Mhm. Tutaj kiedyś trzeba będzie wyrównać. Widzę nie poszczególne miejsca, że to też kiedyś będziemy robić. Jak pole będzie wymagać wapna, to wtedy sobie to porobię, bo już wtedy czemu nie się zaora całe od razu i będzie na luzie spoko. Ja tam już widzę, że zaczął kosić. O, Heniu, kolejne pole do wapna u ciebie.
No.
pięćdziesiąt osiem jeszcze Heniu, uuu, wapn, nieźle. Będzie pewnie jakaś akcja z Henia z wapnem. Już nie wiem, bo na Dominicy będzie podobna akcja, także zobaczymy to. Jeszcze. Że tutaj no, naprawdę niezły, z mojej strony przynajmniej, nie wiem jak Heniowi będzie się ta akcja podobać, ale będzie fajna tam akcja właśnie wapno i już więcej nie będę zdradzał.
Gdzie?
Na Dominicy Heniu teraz.
Aha, dobra.
Będzie dwie fajne akcje. Jakich tam jeszcze nie było, także też fajnie, ale to już w sumie za niedługo dziesiąty odcinek na Dominicy wybija, tych akcji jeszcze tam nie było, także no, będzie ciekawie. No. Okej, ja tam cię widzę, jak zawracasz z daleka.
No.
Ale dziwne, bo mm, widzę te tekstury, nie? Jakby były te czarne pola, nie? Jakby. Ale ciebie widzę, jak jesteś żółty.
No bo...
To tam prawie...
No bo tutaj, bo tutaj ziemniaki są u sąsiada, wiesz?
Aha. Chyba, że tak. Ale tam jakaś skarpa jest, nie?
Pole. Pole i dopiero za kolejnym polem, za polu sąsiada jest skarpa.
Czekaj, a ja muszę się... A, tu jest skarpa, no. Właśnie ją było widać z daleka.
Mhm.
Mhm. My ile tych Heniu masz tu na koncie? Zobaczymy sobie. Uuu. A co ty żeś Heniu tyle hajsu wydał?
Aha, na ten. Też do Henia właśnie belki przyjechały, nie?
No, bele i...
I
I chyba tyle.
tyle, no. No bele z sianem, trawą, nie?
Mhm.
I kiszonką chyba. Nie, kiszonkę.
Bo T M R robi.
Kiszonkę Heniu. Właśnie ostatnio właśnie Heniowi byłem też pomagać. Bo Henio kiszonkę robił, właśnie tam sieczkarnia przyjeżdżała i w dwójkę odwoziliśmy. Yy, dlatego byłem też Heniowi pomóc. Czym ja to Heniu byłem?
Nie, wiesz co, kiszonkę, bele kiszonki i bele trawy chyba.
Aha.
Siana, bo robiliśmy T M R robiłem.
No tak. Ale kiszonkę też zrobiliśmy, tylko aha, bo ona się nie, nie sfermentowała.
Hmm. Tak. No, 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 no. Teraz już na pewno, ale...
No jo, ale wtedy trzeba było krowy nakarmić i...
No. Tak.
Gdzie sobie już tutaj...
Bo głodne chodziły.
No, tam się szwętały po wsi. No wystarczyło jedną łąkę wpuścić i tyle. Okej, widzicie, sobie tutaj sypiemy elegancko. Także co, ja sobie już lecę do Henia. No i co, dziękujemy wam za ten odcinek i no i co, i do jutra. Dla was do jutra, dla mnie też do jutra i dla Henia też do jutra. Yy, dlatego, no siema, no i do jutra.
Szufa.